Przed zautomatyzowaniem procesu dodawania nowych fraszek chciałbym, aby ich treść troszeczkę sformatować, gdyż zauważ, że jest to jeden ciąg znaków bez nowych linii oraz wersów. Pomyślałem, żeby zamiast ładowania plików T X T ładować elementy H T M L. W katalogu wiersze znajdują się właśnie sformatowane w H T M L-u fraszki. Usuńmy więc pliki T X T, delete, tak. Cała ta operacja wymaga drobnych zmian w kodzie, to znaczy w funkcji pobierz wiersz rozszerzenie zmieniamy na H T M L. Zapisujemy. Możemy już sprawdzić w przeglądarce, jak to będzie wyglądało. Odświeżamy i pobieramy raki. Jak widzisz, został pobrany już sformatowany ciąg. Tak samo w fraszkach, gości, do paniej i na poduszkę. Super, przechodzimy do kolejnego etapu. Listę fraszek dostarczy nam skrypt P H P, który znajdziesz w materiałach do lekcji. Jest to prosty kod pobierający nazwy plików i zwracający to jako ciąg z nazwami oddzielonymi średnikiem, czyli w formacie C S V. Przejdźmy do script kropka J S i rozpocznijmy pracę. Dodamy funkcję pobierz fraszki, która właśnie zajmie się komunikacją ze skryptem P H P. Function pobierz fraszki. W niej stworzymy sobie nowy obiekt create rec i sprawdzimy, czy rec jest równe null. Jeżeli tak, wyświetlamy alert, obiekt nie mógł zostać stworzony. I zwracamy, czyli return, zatrzymujemy naszą funkcję. W przeciwnym wypadku tworzymy zmienną U R L i będzie to wiersze P H P. Następnie otwieramy nasz obiekt żądania, open, będzie to żądanie get, U R L oraz true, czyli żądanie asynchroniczne. Kolejnym etapem będzie określenie funkcji zwrotnej, czyli on ready state change. Równa się function. Na początku sprawdzimy dwa warunki, czyli req kropka ready state równa się cztery i req kropka status równa się dwieście. Jeżeli te warunki zostaną spełnione, wywołamy funkcję drukuj fraszki, a do niej przekazujemy req kropka response text. Jak wiesz, będzie to tekst w formacie C S V, czyli C S V. Na podstawie tego C S V stworzymy sobie nową tablicę wiersze, czyli wiersze C S V split średnik. Możemy usunąć sobie już tą tablicę.
i wysyłamy nasze żądanie req send bez dodatkowych wartości, czyli null. Funkcję pobierz fraszki musimy wywołać w tym oto miejscu. Pobierz fraszki. Zapisujemy, przechodzimy do przeglądarki i odświeżamy. Jak widzisz, zostały nam wyświetlone fraszki. Zauważ, że są już troszeczkę w innej kolejności, ale problem polega na tym, że jest tu myślnik. Powinien on być w nazwie pliku, a nie tutaj w tytule. Przejdźmy do skryptu J S i do drukuj fraszki. W tym oto miejscu replace musimy przenieść. Usuniemy stąd i wstawimy w to oto miejsce. Tutaj ma być myślnik, a tutaj ma być spacja. Zapisujemy, odświeżamy i teraz już jest wszystko w porządku. Sprawdźmy, czy działa to równie dobrze. Kliknijmy na poduszkę. Zostało nam załadowane. Do niej również, raki również. Sprawdźmy, co się stanie, jeżeli dodamy nowy wiersz. Skopiujmy sobie na przykład raki i zmieńmy to na raki nowe. Przechodzimy do przeglądarki, odświeżamy. Jak widzisz, zostało nam dodana nowa fraszka, raki nowe. Podczas działania witryny może się zdarzyć, że skrypt P H P odpowie z opóźnieniem. Z tego względu przydałoby się poinformować odwiedzającego, że strona oczekuje na listę fraszek. Dodajmy taką informację w tym miejscu. Pobierzemy element ze strony document kropka get element by I D. Będzie to line i za pomocą inner H T M L dodamy taki oto div o klasie std C S S pre i informacja ładowanie fraszek. Zamykamy diva. Musimy jeszcze sprawić, by skrypt odpowiedział z opóźnieniem. Przejdźmy do wiersze P H P i zaraz na początku pliku wywołamy funkcję sleep trzy sekundy. Zapisujemy wiersze P H P i scripts J S. Przechodzimy do przeglądarki, odświeżamy. Jak widzisz, pojawiła nam się informacja, że fraszki są ładowane, a po trzech sekundach pojawia nam się lista wszystkich fraszek. Praca nad aplikacją dobiegła końca. Zauważ, że stworzyliśmy idealną w utrzymaniu stronę. Jej aktualizacja polega jedynie na dodaniu lub usunięciu pliku z nową fraszką. Na dodatek formatowanie tekstu też jest bardzo proste.